Julian Tuwim, Pstryk. Sterczy w ścianie taki pstryczek, mały pstryczek elektryczek. Jak tym pstryczkiem zrobić pstryk, to się widno robi w mig. Bardzo łatwo, pstryk i światło. Pstryknąć potem jeszcze raz, zaraz mrok otoczy nas. A jak pstryknąć trzeci raz, znowu dawny świeci blask. Taką siłę ma tajemną ten ukryty w ścianie smyk. Ciemno, widno, widno, ciemno. Któż to jest ten mały pstryk? Może świetlik, może ognik? Jak tam dostał się i skąd? To nie ognik, to przewodnik. Taki drut, a w drucie prąd. Robisz pstryk i włączasz prąd. Elektryczny, bystry prąd. I stąd światło? Właśnie stąd.